Bóg tworzy świat jako dobry. To banalna obserwacja, ale jakże ważna. Stworzenie, w tym nie tylko rzeczy, ale też cały sposób interakcji pomiędzy nimi jest dobre. Ma swoją cenną wartość w oczach Boga. Dodatkowo Bóg zakłada ogród w ziemi Eden i umieszcza tam człowieka, po to, żeby ten go pilnował i strzegł. W końcu Bóg tworzy Ewę dla Adama, aby tworzyli małżeńską relację. Także mamy tutaj początek harmonijnego społeczeństwa, dla którego ziemia ma być mieszkaniem. A więc zanim zaczyna się cała heca i ambaras, a właściwie chaos i dramat związany z grzechem, dostrzegamy, że człowiek ma swoją rolę do odegrania w relacji do Stwórcy, do stworzenia i wobec innych ludzi. W jakimś sensie, w kreatywny sposób, człowiek staje się Bożym przedstawicielem, współpracownikiem na ziemi, angażując się w opiekę, panowanie nad stworzeniem. Otrzymuje nawet pewne Boże prerogatywy, nadaje imiona stworzeniom. Niezwykła sprawa. W końcu trwa w relacji z Bogiem i ma tworzyć harmonijne społeczeństwo. I powiedziałem przed chwilą, że to Boży pierwotny plan dla stworzenia. Ale czy ten plan kiedykolwiek się zmienił ze względu na grzech? Czy, czy Boże oczekiwania wobec człowieka naprawdę się zmieniły? Czy to wszystko, co było na początku, przestało być ważne?